Cześć, witajcie na moim kanale. Kolejny dzień, kolejne 50 zł zainwestowane w zdrapki. <clears throat> Mam Big Zdrap. No wczoraj żebym się machnął. Kasa Laviva, czy jak to się tam jest, Laviva kasa, o. A byłem przekonany, że drapię tą. <laughs> Dopiero jak <laughs> przeglądam film, mówię, ja pierniczę, co ja tam mówię w ogóle. No i teraz z numerem 10. Big Zdrap Classic Black 7 z numerem trzecim. W jedynce było 30, w dwójce było 30. Zobaczymy trójkę, ale to są zdrapki z innej paczki w ogóle, nie są po kolei, że z jednej paczki. Miałem jedynkę 3 dni czy 4 dni temu, miałem 30 zł. Wczoraj miałem dwójkę, czy przedwczoraj. I miałem 30 zł i zobaczymy w trójce, czy coś dzisiaj padnie. Ekstra linię do tego z numerem 12. Ostatnio ładnie się spisały, 150 zł dały. I stara jeszcze krzyżówka z numerem 16 w bonusie klient tajemniczy. Dobra. Także wkład 50 zł. Idę nadrapać krzyżówkę i ekstra linię i widzimy się za momencik. W tym czasie daj subskrypcję, łapkę i co? Widzimy się za sekundkę. Idę drapać. No i jestem. Jak na razie w liniach nic. W krzyżówce mam chyba dwa słotu sok i oko w ostatniej. Po jednym słowie. No zobaczymy. Linie nic. Zobaczymy to i na końcu Big Zdrap. Z numerem 10. Myślę, że tu teraz dzisiaj walniemy stówkę. Dobra. Siódemeczki, szukamy, jedziemy. Mamy jabłuszko i koronę. Tak coś trochę tu za... Autko, kości, gitara, gra, kawa, pierścionek. Gruszka, serce, gwiazda, tęcza i korale.
No już chyba tu siódemki nie ujrzymy. No tak. Czyli ta jest przegrana z numerem trzecim. Puk. Dziękujemy za uwagę. Dobra, to lecimy z liniami może, nie? Mamy gwiazdę, której nie ma. Mamy piłkę, która występuje. I mamy kwiatuszka. Kwiatuszka, którego tu chyba nie ma. No nie ma, nawet słońca też nie ma. Jest gdzieś arbuz? Jest. Tutaj jest arbuzek. I to na tyle. Łódź. Czy mamy gdzieś łódź? Tu jeszcze piłka była, zmyłka. A łódź, gdzie jest łódź? Gdzieś pod Warszawą chyba. Łódź. Tu jeszcze piłka była. Dobra, i mamy diament. Diament i sól i no jest, ale już widzę, że tutaj tego nie będzie, tego nie będzie. Dzwon Zygmunta. Nie ma. Parasol. Dzisiaj nie pada. Dzisiaj nie pada. Parasol. I Biedronka. Siedzonko, tak zwany leżak. Siedzonko, tak zwany leżak. No dobrze, będą sekulary czy nie? Słońca nie ma, tak jak mówiłem, i słoni. Słońca nie ma i słoni. Czyli kiszka, można powiedzieć, dzisiaj w liniach. No. FDJ. Się robi tu niebezpiecznie. Znowu na zero idziemy, czy jak? Kurde. Kurczę. Tak może zrobimy, o. M.
M. M. Muszę trochę podnieść jednak, bo coś tu pykam w to. M. Mamy M i oko, czyli drugie. Mamy dwa słowa. Jakby B wpadło jeszcze, o nie, albo C, no to już by coś mogło być. A mamy Y. Y jak Y. Y. Dobra, ryba. Co powie ryba? Jak się wydyba. Y. Czy mamy tu Y? Mamy U jeszcze nie zdrapane, ale Y, chodzi o Y. Jest Y. I nie ma nic więcej. Dobra. D. Mamy Don. I więcej nic. D. Dobra. I tutaj chodzi o D. D. Sonada. Jest trzecie słowo. Emu oko sonada, czyli będzie wygrana. Super. Jeszcze razy tutaj 3 i będzie dobrze. D. Ale walczymy o jeszcze jedno słowo albo więcej. Ty. Mamy tu, aby L brakuje, no ale tu już raczej nie będzie. Ty. Ty, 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 ty. Dobra. A my walczymy w trzeciej. W trzeciej walczymy o następne słowo. Ty. Tu jeszcze jest ty. Dobra. I tu, czy tu coś dojdzie? No chyba nie. T, tu ma. Jest, doszło. Oset. Mamy czwarte.
Mamy czwarte słowo. Jeszcze literkę B i już by było dobrze. Ale mamy X, I i C. X i C. Ale 40, 20 zł już mamy. C. Tutaj nic nie dojdzie. Tutaj też nic nie ma więcej. C, tu mamy C, ale to nic nie daje. A jest UNESCO następne, to jest piąte. 5 to mamy 30 zł, czyli będzie razy 1. Mamy Oko raz, UNESCO 2, EMU 3, OSE 4, Sonata 5. I nic więcej nie ma, tak? L, Z, Z nie było, L nie było, B też nie było. Dobra, razy 1 będzie. No, 3 dychy. Dobra. Jest E, E, E. Także mamy 30 zł w ostatniej. Także nie jest źle. Krzyżówka się spisała. Z numerem 16. 5 słów w ostatniej. 30 zł na 50, czyli 20 jesteśmy do tyłu, czyli Big zdrap, jak da zwrot, to będzie fajnie. Ale czy da? Tego właśnie nie wie nikt. Zaraz zobaczymy. Gdzie my tu mamy 30, 28, 45, 18 i 53. 47, 55, 39, 54, 29. Na razie lecimy wiadomo czym, obokami. 42, 26, 33, 41, 58, no nie ma, 52, 24, 12, 36, 51, 22, 32, 46, kurczę, same oboczki, 49 i 27, 48, 43. Ostatnie dwie szanse. 21 i no niestety 19, czyli kiszka. B, D. No dobra, czyli podsumowując nasz draping na 50 zł wydane, wygrała tylko krzyżówka XXL z numerem 16, dała ja 5 słów w ostatniej. Także mamy 30 zł, czyli 20 do tyłu, czyli nieźle. Dobra, to by było na tyle. Jutro premiera, rubinowe coś tam za 5 zł. Nie wiem, zobaczę, jak dzisiaj wrócę z nocki, jak tam jutro się prześpię, to koło południa może coś tam wleci. A teraz do kuchni robimy obiadek. Już się kapustka kiszona gotuje. Do tego będą podudzia z kurczaka, sosik i ziemniaczki. I jeszcze do tego ogóreczka, bo Karol sobie zażyczył chyba ogórka. Nie, Kinga ogórki. A Karol kapustkę i tak to wygląda. Muszę robić dwa razy, bo to wiadomo, nie? No. Także do kuchni i spadamy i jedziemy z tym koksem. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do następnego. Dużo wygranych. Cześć.